Seniorzy we Wrocławiu absolutnie nie powinni narzekać na nudę. Przygotowano dla nich moc atrakcji. Ostatnie dni to impreza za imprezą, ale najważniejsze, że w tych wszystkich spotkaniach najstarsi mieszkańcy miasta chcą brać udział.
Kolejna impreza i takie zainteresowanie, także jest naprawdę się z czego cieszyć, czyli ten program jakby trafia do wrocławskich seniorów. Kolejna impreza z dużą frekwencją. Przypomnę, że w ubiegłą sobotę była grupka prawie 60 osób w Leśnicy, tam było zwiedzanie Zamku Leśnickiego, dzisiaj Zatoka Piratów.
Oczywiście prowadzący program trenera senioralnego w mieście nie zamierzają zwalniać. Kolejne atrakcje bowiem już czekają.
W najbliższą niedzielę trzeci piknik wrocławskiego trenera senioralnego ze sportową rodziną. Tu również zapraszamy serdecznie wszystkich na pergolę wrocławską, warsztaty z różnych dyscyplin sportu, wiele atrakcji. Tutaj zapraszamy całe rodziny seniorów, żeby przyszły. Na pewno aktywnie i bardzo przyjemnie powinni spędzić czas.
Wracając do Zatoki Piratów, to staje się ona jednym z ulubionych miejsc wrocławskich seniorów.
W czerwcu była taka pierwsza impreza w Zatoce Piratów. Dzisiaj mamy drugą, kolejną na pewno zrobimy w sierpniu. Przygotowaliśmy dla seniorów, jak zwykle, kajaki, rowery wodne, gimnastyka, bule i w trakcie imprezy oczywiście tradycyjne pieczenie kiełbaski, chlebek, musztarda i inne takie kulinarne rzeczy. Seniorzy bardzo to lubią.
To jak lubią, to będą zajadać i przy okazji spędzać ze sobą czas, bawiąc się oczywiście na sportowo.